Siema, cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, tak jak widzicie, witamy się ponownie w nowe premie, nowe zniżki. Ale zanim jeszcze zaczniemy na dobre, chciałbym was prosić o komentowanie, lajkowanie oraz subowanie. Z góry dziękuję i oraz chciałbym was bardzo podziękować za właśnie piętnaście subskrypcji na moim kanale. Naprawdę to mnie mega motywuje do dalszej pracy właśnie nad tym kanałem, ale mniejsza już z tym gadaniem, przejdźmy sobie do właśnie nowych premii i nowych zniżek. A tutaj na podium na nas czeka taki owy samochód, jak już wam pokazuję, jak Lampadati Casco. A żeby go wygrać, już także wam pokazuję. Pojazd do wygrania. Zajmij przynajmniej pierwsze miejsce w wyścigu w serii wyścigu klubu samochodowego Los Santos cztery dni z rzędu. Osobiście to według mnie, czy to jest auto warte tej świeczki tyle dni? No może nie, no wyżej jak komuś się to auto podoba, to wtedy jak najbardziej. A teraz sobie przejdźmy sobie do pojazdów, które mamy do wygrania tutaj. Pierwszy z nich to jest Dinka Sugoi. Wygląda w ten oto sposób. Fajne malowanie takie czarne. Następny jest to J B siedemset W. To jest, od razu mówię, to jest ten z działającymi karabinami, jak, jeśli je zamontujecie. I ostatni jest to piękna Grotti Furia. I dla osób, które posiadają w grę na nowszej generacji, tutaj stoi również Brioso trzysta w wersji H S W. A teraz znajdujemy się w kasynie, a w kasynie na podium znajduje się Rebla G T S w takim pomarańczowym kolorze. A żeby ją wygrać, wystarczy zalosować na tym oto kole, ale niestety, tak jak to mówiłem nie jeden raz, to w Polsce jest niestety zablokowane. Znajdujemy się teraz u Simeona, a u Simeona znajdujemy następujące pojazdy. Ale jak na złość nie chce się e, pokazać. O, było, było. O, proszę bardzo. Na pierwszym miejscu mamy Dinkę Blister Kanjo. Następnie w zielonym kolorze stoi nam Pegassi Ignus. Kolejny z nich to jest Lampadati Komoda. Przedostatni to jest Pfister Comet Safari. No i ostatni nasz na liście tutaj u Simeona jest to Dinka Kanjo S J. A w trochę gorszym salonie samochodowym mamy dwa bolidy, a dokładnie tymi bola-, bolidami są Ocelot R osiemdziesiąt osiem oraz drugi bolid to jest Progan P R cztery. To są takie, widać, jak starsze bolidy właśnie.
Ostatnią naszą nowością jest to dokładnie na tej stronie, a dokładniej na tej stronie znajdziemy coś takiego jak Obey dziesięć F. Proszę bardzo, to jest nasz seryjny Obey i tu jest nasza wersja ulepszona na wersję drugą, tak powiem. No wygląda na pewno jest bardziej poszerzony. Czy w-, będzie miał jakieś, e, lepsze statystyki, tego jeszcze nie wiem, zobaczymy. Ale na razie właśnie w przykładowym tuningu wygląda właśnie tak. Z zniżkami dzisiaj sobie zaczniemy od strony właśnie tej drugiej, ta jest z tańszymi pojazdami. I pierwszym pojazdem na naszej liście jest Dinka Blista Kanjo. Proszę bardzo, nasza zniżka to jest około stu tysięcy. Bardzo fajne auto do tuningu, polecam. Następnym naszym pojazdem jest D-klasa Yosemite Drift. Proszę bardzo, tu jest nasza zniżka. I naszym ostatnim pojazdem na zniżce na tej stronie jest Vapid Retinue dwa. Teraz sobie przejdziemy do Warstocka, a na Warstocku pierwszym pojazdem, jakim tutaj widzimy, jest J B siedemset W. I to jest ten sam, co był w salonie samochodowym, znaczy się w klubie samochodowym, w którym możemy u-, zamontować działające karabinki. Kolejnym naszym pojazdem na Warstocku jest Żaba. I tu mamy dwie ceny. I tą cenę promocyjną odblokowujemy, tak jak widzicie, ukończ finał napadu na Diamond Casino jako przywódca, aby odblokować cenę promocyjną tego pojazdu. Więc jeśli mam odblokowaną cenę promocyjną, to właśnie zapłacimy o tyle mniej. I ostatnim naszym pojazdem na Warstocku jest Czołg Invade and Pursuit, czyli to jest ten czołg R C w skrócie. I to jest ten nasz zabawkowy czołg i to jest nasza cena promocyjna. Pierwszym pojazdem, któremu znajdziemy sobie na Legendary, tym razem, jest Albany V S T R, który mamy właśnie przecenę tutaj i jest to równe trzydzieści procent. Kolejnym pojazdem jest Komoda i tutaj także mamy zniżkę trzydzieści procent. I naszą kolejną zniżką i również ponownie na Legendary, tym razem w zakładce specjalnej, są dwa bolidy, proszę bardzo, Ocelot R osiemdziesiąt osiem i Progen P R cztery. To są dokładnie te same bolidy, co były tam na wystawie. I naszym ostatnim pojazdem, który jest taniej na Legendary Motorsport, jest Grotti Furia. I tutaj proszę bardzo, mamy naszą zniżkę.
Przejdźmy sobie do naszej kolejnej zniżki, tym razem to już nie pojazdy. I każdy, y, taki oto noktowizor z napadu na kasyno jest właśnie także, oj, już za daleko, każdy właśnie noktowizor jest właśnie taniej, proszę bardzo.
Hope you find it.
Przejdźmy sobie do kolejnej naszej zniżki, a kolejną naszą zniżką są coś takiego jak salony gier. No tutaj akurat na tym wam nie pokażę. O, przykładowo na tym. I każdy salon gier, proszę bardzo, ten przykładowo, albo ten, albo przykładowo, który jest w ogóle nie jest opłacany, ten, albo ten salon samochodowy, przepraszam, salon gier, są po prostu taniej. Oraz jak sobie tutaj damy kup od, każdy styl, proszę bardzo, murale, każde murale, podłoga każda, neony oraz dodatki. Proszę bardzo, każde dodatki oraz garaże, które wam niestety nie pokażę, są także taniej, tak jak dobrze widzicie. Jak już jesteśmy w temacie salonu gier, przejdźmy sobie do naszej ostatniej właśnie zniżki, która się normalnie znajduje na tej tablicy, ale przez to, że ja mam ko-, już wzięty napad, to tego wam niestety nie pokażę. A tą naszą zniżką jest o pięćdziesiąt procent mniejszy, y, koszt na przygotowanie do napadu. Normalnie ten napad, przygotowanie kosztuje nam dwadzieścia cztery tysiące, a obecnie kosztuje dwanaście tysięcy. Więc tak jak mówiłem, o pięćdziesiąt procent taniej. Kolejną naszą premią razy dwa jest tutaj oto nasza tablica i dokładnie jest to napad na Human Labs, ale ja mam tutaj, tak jak widzicie, akcję Pacific Standard odpaloną, więc wam nie pokażę, ale właśnie akcja w Human Labs jest właśnie razy dwa. I naszą kolejną właśnie premią i znajdujemy się ogólnie ponownie w, w oto naszym salonie gier i naszą kolejną premią jest, proszę bardzo, łup, a dokładniej nasz główny łup, wybaczcie za mruganie, nasz główny łup jest warty razy dwa, a co ciekawsze, p-, wydaje mi się znacznie ciekawsze, mamy możliwość wylosowania także diamentów w kasynie. I to jest naprawdę ciekawa wiadomość dla osób, które nie miały jeszcze diamentów. To jest właśnie stuprocentowa szansa na ich wylosowanie. Naszą kolejną premią są tutaj, proszę bardzo, bolidy. I każdy wyścig związany z bolidami jest, tak jak widzicie, razy dwa hajs oraz razy dwa R P.
I naszą kolejną właśnie tutaj premią, z, w tym razem w misji, jest właśnie misja od Gerarda. Każda misja od Gerarda właśnie jest razy dwa. Proszę bardzo, kolejna od jego e, misja. Nie mylić oczywiście z Gerardem z Rivii. Taki śmieszki. I oraz każde są jego misje, tylko ja tutaj muszę znaleźć. No i gdzie one były? O, tutaj. Oraz każde misje właśnie finish, bo to także są misje od niego. Także są razy dwa hajs i razy dwa R P. Kolejną naszą premią, dalej trybem, jest cel koronny i każdy właśnie cel koronny, każda misja cel koronny jest właśnie dwa razy dwa R P i pieniążki oraz także właśnie wersja przykładowo o, w Diamond Casynie i każda inna właśnie wersja celu koronnego jest razy dwa. W tym miejscu sobie zakończymy, więc co? Siema, cześć i na razie, do następnego. Elo!